Długości boków prostokąta są równe trzy oraz pięć. Oblicz sinus kąta ostrego, który tworzą przekątne tego prostokąta. Rozwiązanie tego zadania zaczynamy od narysowania rysunku poglądowego, czyli rysujemy prostokąt o bokach długości trzy oraz pięć. Narysujmy również przekątne tego prostokąta i zaznaczmy kąt ostry ich przecięcia, to będzie ten kąt, oznaczmy go literką alfa. No i my musimy obliczyć, ile jest równy sinus tego kąta, sinus kąta alfa. Żeby to zrobić, to będziemy mogli na przykład skorzystać z twierdzenia sinusów, na przykład dla tego trójkąta. Mianowicie twierdzenie sinusów mówi, że w dowolnym trójkącie stosunek boku do sinusa kąta naprzeciwko jest stały. Czyli trzy przez sinus alfa to jest to samo, co na przykład ten bok przez sinus tego kąta. E, może go również sobie zaznaczmy, podpiszmy go literką beta. Natomiast sinus kąta beta możemy bardzo łatwo obliczyć z tego trójkąta prostokątnego. Tutaj mamy oczywiście kąt prosty. No i przeciwprostokątną tego trójkąta prostokątnego możemy obliczyć z twierdzenia Pitagorasa. Może to zróbmy już w tym momencie. Napiszmy sobie, że trzy do kwadratu plus pięć do kwadratu to się równa c do kwadratu. C to będzie nasza przekątna, ta przeciwprostokątna tego trójkąta prostokątnego. No i stąd otrzymujemy, że c kwadrat równa się dziewięć plus dwadzieścia pięć, czyli c kwadrat równa się trzydzieści cztery, czyli c to jest pierwiastek z trzydziestu czterech. Zatem ten krótki odcinek od tego punktu do tego ma długość pierwiastek z trzydziestu czterech dzielone na dwa. No i teraz, gdy znamy już długości dwóch boków w tym trójkącie i znamy jeszcze sinus kąta beta, napiszmy sobie, że sinus kąta beta to się równa z definicji stosunek przyprostokątnej naprzeciwko kąta beta, czyli pięć, do przeciwprostokątnej, czyli do pierwiastek z trzydziestu czterech, to możemy w takiej sytuacji obliczyć sinus alfa. Napiszmy sobie, że z twierdzenia sinusów mamy, że stosunek tego boku, tego małego trójkąta, czyli trzy do sinus alfa, trzy do sinus alfa, to jest to samo, co stosunek tego boku, czyli pierwiastek z trzydziestu czterech na dwa do sinusa tego kąta, który leży naprzeciwko tego boku, czyli sinusa kąta beta. No i rozwiązujemy teraz tą proporcję. Wszystko w niej mamy oprócz sinusa alfa, który chcemy obliczyć. Podstawimy sobie zaraz w następnym kroku pod sinusa beta tą znaną liczbę. Wymnóżmy może tą proporcję na krzyż, czyli pierwiastek z trzydziestu czterech przez dwa razy sinus alfa to się równa trzy razy sinus beta, od razu podstawię pięć przez pierwiastek z trzydziestu czterech. No i teraz wyliczamy, ile jest równy sinus alfa, po prostu mnożąc to równanie przez odwrotność współczynnika, który stoi przy sinus alfa, czyli przez dwa przez pierwiastek z trzydziestu czterech i otrzymujemy, że sinus alfa równa się trzy razy pięć razy dwa to będzie dziesięć, podzielić na pierwiastek z trzydziestu czterech razy pierwiastek z trzydziestu czterech, to będzie po prostu trzydzieści cztery, czyli mamy, że to się równa trzy razy dziesięć, trzydzieści trzydziestych czwartych, czyli to się równa po prostu, skracamy przez dwa, piętnaście siedemnastych. Tyle jest równy sinus naszego kąta alfa. I to jest odpowiedź do tego zadania.